Nie wiem jak wy, ale ja z niecierpliwością czekałem na Dream Scenario. I to już nie tylko ze względu na to, że w obsadzie znajduje się Nicolas Cage, jeden z moich ulubionych aktorów w ogóle, i że po prostu sam koncept wydawał mi się ciekawy. Nie, dlatego że robiło to studio A dwadzieścia cztery. Ostatnio jest to jedno z moich ulubionych studiów, studii filmowych obecnie istniejących. Szczególnie przekonali mnie zeszłorocznym Wszystko Wszędzie Naraz. Uważam to za najlepszy film, e, tamtego roku. W tym roku do Polski wszedł film Wieloryb z Brendanem Fraserem i szczerze mówiąc sam film był dosyć średni, em, ale i tak bawiłem się całkiem, całkiem nieźle. Znaczy w ogóle nie kojarzę, żebym kiedyś źle się bawił na, e, filmach A dwadzieścia cztery. Ex Machina jest, e, filmem niesamowitym. Czarownica, bajka ludowa z Nowej Anglii, jest horrorem idealnym. Lady Bird to świetny film coming of age. Midsommar to <laughs> jeden z najdziwniejszych filmów, jakie widziałem. Jest też oczywiście niesamowicie oryginalny Lighthouse oraz, e, ciekawe i też oryginalne Projekt Floryda. I chyba też jeden z najdziwniejszych filmów obok Midsommar, Człowiek Scyzoryk. <laughs> I chyba najlepsza rola Daniela Radcliffe'a ever. Nawet przebiła Harry'ego Pottera moim zdaniem. Więc czekając na Dream Scenario myślałem sobie tak. To może być albo najlepszy, albo najgorszy film tego roku. Nie ma nic pomiędzy. I no, no film jest bardzo pomiędzy. Film idealnie trafia w środek. O co mi tutaj chodzi? Chodzi mi o to, że to jest festiwal niewykorzystanego potencjału. W sensie mamy historię o człowieku, o którym śnią ludzie mm, i staje się sławny. I na temat tych snów wynika jego rola w społeczeństwie, o tym jak go ludzie postrzegają. E, więc potencjał był naprawdę ogromny. Z jakiegoś powodu myślałem sobie, że to może być takie Zakochany bez pamięci. Bardzo polecam. E, tylko że właśnie w formie snów, a nie... Znaczy, no po prostu obejrzyjcie, nie chcę za bardzo spoilerować Zakochany bez pamięci, bo warto, warto ten film obejrzeć, jeżeli ktoś nie, ob- nie oglądał. Naprawdę jedenaście na dziewięć. Ale mimo to na filmie bawiłem się dobrze, mimo że jest to niewykorzystany potencjał i to mega. No bo film na pewno mnie zaskoczył zdjęciami. Zdjęcia były piękne, niekonwencjonalne, e, paleta barw taka płaska, <laughs> ale jednak zwykle taka jest Studio dwadzieścia cztery, co też nadaje jakiegoś charakteru. Michael Cera mi się w tym filmie podobał, że ja go w ogóle lubię, Scott Pilgrim był świetny i w nowym Barbie <laughs> fajnie zagrał. Także no, no i Nicolas Cage. Nicolas Cage, Nicolas Cage, Nicolas Cage, który w tym roku, łącznie z tym, miał aż trzy filmy. No bo tak, na początku wyszło The Renfield, chyba w okolicach kwietnia, w okolicach sierpnia wyszła Diabelska Jazda, em, i teraz mamy Dream Scenario. I co do pierwszego, czyli Renfield, podobał mi się nawet, był spoko, w sensie nie był to najlepszy film tego roku, em, ale Sam koncept był spoko, tylko troszeczkę niewykorzystany też. Diabelskiej jazdy jeszcze nie oglądałem i za bardzo się też nie zbieram. A Dream Scenario to też kolejny film, lepszy od Renfielda i kolejny, który ma niewykorzystany potencjał. I to mega, co mnie naprawdę smuci, bo ja to powinienem siedzieć i omawiać, że to jest arcydzieło i najlepszy film tego roku, a nie narzekać na, na cokolwiek w ogóle. Tak, tak nie powinno w ogóle być. No bo naprawdę, kiedy ostatnio mieliście tak oryginalne filmy? Znaczy okej, faktycznie w tamtym roku było wszystko wszędzie naraz, ale mówię tak e, abstrahując od studia A dwadzieścia cztery. Nie za bardzo, bo nawet takie filmy, które kiedyś wydawały się oryginalne, mam tu na myśli Marvela, yy, zostały całkowicie zniszczone. Nie to, że zostały całkowicie zniszczone, to jeszcze... Yy, nie, po prostu zostały całkowicie zniszczone. W filmie jest parę zabawnych gagów, yy, ale nie jakoś wiele, nie ostawiać się. W ogóle mówią, że to jest komedia, ale to jest dramat, to komedia z naciskiem na dramat w drugiej połowie filmu. I teraz właśnie, druga połowa filmu, bo to, znaczy, ogólnie. Mimo że Nicolas Cage gra fajnie tego głównego bohatera, ten główny bohater nazywa się bodajże... Nazywa się Paul, Paul Matthews. Ma, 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 Paul M. I on jest profesorem, wykładowcą na uczelni, I guess. No i po prostu zaczyna się pojawiać w snach innych ludzi. Haczyk tkwi w tym, że to jest totalnie zwyczajny chłop. Totalnie zwyczajny człowiek. I co? I Nicolas Cage gra dobrze tego człowieka, który nie ma charakteru. Tylko że w drugiej połowie, kiedy... Bo ogólnie jest to film o sławie. O tym, jak sława potrafi przytłoczyć. No bo co jak co, ale tutaj mówimy o tym, że chłop z dnia na dzień stał się sławny. Cały świat go zna i widzi w swoich snach. Um... I na początku jest fajnie, tylko że on by też chciał, żeby go znali ze swoich, z jego takich, wiecie, dokonań. On chciałby książkę napisać, ale no ludzie wolą go znać ze snów. A w końcu jest ta ciemniejsza strona sławy, nie? I cały drugiej, cała druga połowa się na tym, e, się na tym, na tym, na tym się skupia. Jest to głównie właśnie, wtedy, wtedy jest głównie dramat. I trochę już to, że ten chłop jest taki bez emocji przeszkadza. W sensie jakby jest od początku do końca takim samym bohaterem. Ale i tak plusy za to, bo w sensie inaczej, plusy za to, że um, nie za to, że jest bezbarwny, tylko za to, że mimo to współczuję mu temu typowi mimo wszystko. W niektórych momentach ten film przesadził, że miałem takie what the f... Najbardziej barwną postacią jest tutaj żona głównego bohatera, grana przez panią Nicholson, i jest to chyba postać, która najwięcej przechodzi w tym filmie, w sensie Charak- jeśli chodzi o charakter i yy, tak dalej. Szczerze mówiąc, trochę nie wiem, co jeszcze powiedzieć, bo w tym filmie po prostu czegoś zabrakło. Mówię, to był mega niewykorzystany koncept. Yy, I w ogóle też, jeżeli chcecie wiedzieć, dlaczego on się pojawia w tych snach i tak dalej, jesteście ciekawi, to się nie dowiecie, bo ten film w ogóle nie eksploruje tego, dlaczego on się, dlaczego to on się zaczął pojawiać w tych snach, ale no jakby <coughs> no to jest, to jest trochę taki komediodramat z elementami science fiction, a w science fiction no nie wszystko jest zawsze wy, wytłumaczone. Ale mimo wszystko polecam ten film. Ma na pewno szansę stać się kultowym klasykiem e, i w... idźcie do kina, w sensie niech ten, niech ten film zarobi. Pewnie jak to oglądacie, to z moim, moim tempem montażowym to już jest w ogóle nowy rok, albo blisko nowego roku, także wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku. Oceniłbym ten film sześć i pół na dziesięć, dlatego że ten film ma coś w sobie, ale jednocześnie brak e, czegoś w tym filmie. Jest to mega niewykorzystany potencjał. Bardzo nad tym ubolewam, bo wiem, że mogliby zrobić to lepiej, bo w pierwszej połowie filmu jakby moim zdaniem film zaczyna takim dziewięć na dziesięć, solidnym dziewięć na dziesięć. Potem trochę poziom spada, a druga połowa zaczęła mnie nawet trochę nudzić, także mm, niestety. Ale mimo wszystko jest to oryginalny film, coś nowego i jakby trochę powrót do starych filmów. Kiedyś były takie filmy jak wspomniany dzisiaj już Zakochany bez pamięci, Uwierz w ducha, Peggy Sue wyszła za mąż, czy Powrót do przyszłości, które brały na warsztat takie rzeczy science fiction niemożliwe, podróże w czasie, e, usuwanie pamięci, e, czy tam, nie wiem, jakby widzenie duchów, <laughs> czy coś w tym stylu. Ale stały się klasykami, tak? I ten film ma szansę stać się klasykiem. Oczywiście nie jest to film dziesięć na dziesięć, tak jak mówię, on staje się klasykiem za koncept, że chłop się pojawia nagle w śnie każdego, ale niekoniecznie za samo wykonanie. Także trochę szkoda, mm, ale naprawdę dobra rola Nicolasa Cage'a. Mówię, polecam sprawdzić każdemu, bo pewnie niektórym będzie się podobało mniej, niektórym w ogóle się nie będzie podobało, bo niektórzy nie kupią tego konceptu w ogóle. Także mm, zapraszam was do kina. W sensie nie zapraszam, ale <laughs> wysyłam was do kina. I co, życzę miłego dnia, pewnie wesołego nowego roku, znając życie, bo ja jestem zbyt leniwy, żeby szybko montować moje materiały. Jeżeli zmontuję to przed pierwszym stycznia, to po prostu jej i, i super jakby. Pa!